Rafał z Rolnika zaskoczył ogłoszeniem. Uśmiechnięty, elegancko ubrany wprawił fanów w euforię. Rolnik szuka żony to program, który od lat przyciąga przed ekrany tłumy widzów. W najnowszym, jedenaście sezonie, nie brakuje emocji, a uczestnicy i ich losy nadal wzbudzają ogromne zainteresowanie. Teraz jeden z uczestników wydał oświadczenie w telewizji, o co chodzi w Rolnik szuka żony. Rolnik szuka żony to reality show, które pozwala rolnikom znaleźć miłość. Emitowane w telewizji polskiej, od pierwszego sezonu cieszy się ogromną popularnością. Każda edycja przyciąga widzów ciekawymi historiami, emocjami oraz realiami z życia na polskiej wsi. Uczestnicy programu często stają się gwiazdami mediów społecznościowych, a ich losy śledzone są nawet po zakończeniu show. Obecny, jedenasty sezon, także dostarcza wielu wrażeń. Fani z zaangażowaniem komentują wydarzenia, a emocje sięgają zenitu, szczególnie w kontekście relacji między uczestnikami. Mimo głosów krytyki, które pojawiają się wśród części widzów, jedenasty sezon przyniósł wiele niezapomnianych chwil. Niektórzy twierdzą, że uczestnicy bardziej niż miłości szukają sławy, ale nie zmienia to faktu, że widzowie mieli co oglądać. Jednym z głośniejszych wydarzeń ostatnich odcinków była relacja między Wiktorią a Adamem, która zaczęła się obiecująco, a zakończyła dramatycznie. Adam okłamał Wiktorię, co doprowadziło do trudnej rozmowy i rozstania. Dla Wiktorii było to bolesne przeżycie, gdy ona emocjonalnie opowiadała o sytuacji, Adam zareagował śmiechem. Fani ostro skrytykowali jego zachowanie, opowiadając się jednoznacznie po stronie Wiktorii. Rolnik szuka żony, ważne ogłoszenie jednego z uczestników. Na oficjalnym Instagramie programu pojawił się krótki film z Rafałem Gajdą, jednym z uczestników tegorocznej edycji.
Rafał, trzydziestodwuletni rolnik z województwa mazowieckiego, zajmuje się uprawą papryki i zbóż. Zgłoszenie do programu było pomysłem jego rodziny, bratanicy i siostrzeńca. Na filmie Rafał, ubrany w elegancki garnitur, stojąc w studiu T V P, przekazał radosną wiadomość dla fanów, finał jedenaście. Sezonu odbędzie się już w najbliższą niedzielę o godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia. Zapowiedź finału wywołała ekscytację wśród widzów, którzy nie mogą się doczekać rozwiązania emocjonujących historii. Czy uczestnikom uda się odnaleźć prawdziwą miłość, czy też program zakończy się kolejnymi niespodziankami? Szczególnie cieszy uśmiech na twarzy Rafała, bo wielu liczy na to, że jego relacja z Dominiką zakończy się szczęśliwie.